Trzeba cię powstrzymać dziś, tak mówi mały miś. Dajcie mi bas, to oczaruję was. Dajcie mi dźwięk, ujrzycie tyłka w dzień. Zaczynamy b wszyscy razem bam, bam, bam. Yeah! Kolanami w brodę wal i bam, bam, bam. Poczuj ten flow, kiedy macham kitą swą. Zaczynamy b wszyscy razem bam, bam, bam. Mord i Morys wyjedzą z Kuba ryż. Zaczynamy b wszyscy razem. Tak się właśnie tańczy tu, tak się właśnie tańczy tam, tak się właśnie robi tu. Bam, bam, bam. Bam i na podłogę się. Bam, bam, bam. Wolno też ja mogę, więc bam, bam, bam. Ta duża machina dobrze mnie słyszy. Bam, bam, bam. Delfin się stara i głośno też dyszy. Bam, bam, bam. Głośniej, głośniej, basy dajcie głośniej. Basujemy, bity, bitujemy, lewa, prawa, tańczę sam. Bam, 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 bam. Jest taka moja piosenka.